Z braku czasu i terenu powrót do parku, miejsce, które już było robione simplexem. Przy chodniku pewnie będzie mnóstwo śmieci, ale cóż, przynajmniej słoneczko. Zobaczymy do dzieła. 95, 94, bardzo ładny sygnał, ale będzie tu takich mnóstwo. No i dokładnie tak, jak myślałem. 84, 83. Jakaś nakrętka. Wiosna już, że tak powiem, w pełni. 96, ale zaraz blisko przebicie na żelazo. Peniak Elki. 92. George szósty tym razem. A przepraszam, George piąty. Padło kilka jeszcze moniaków, kilka rupieci. Nie nagrywałem, bo nie ma czasu. No teraz trafił się ładny 91. Często to jest funcik. Tym razem kluczyk, zmyłka. No proszę, kolejna jakaś tam pominięta. Half peniak. George szósty. Kolejny piękny George piąty. W fajnym stanie. Z 1920. Słońce mi tu świeci. Chyba 1920. 94. Piękny sygnałek. Sapią tutaj tenisiści. A mnie wyskoczył kolejny ten jednak George piąty znowu. Ale tutaj już jest niestety podsypka, którą pewnie rzucali, jak robili te korty, więc stany są trochę kiepskie, pewnie jakieś wapno, tu poszło cement, te sprawy. No nic, szukam dalej. Znowu 1p. Teraz już będę nagrywał tylko jak wyskoczy coś starszego, ciekawszego, bo to nie ma sensu. Sygnał jak zawsze, takie ładne 93. Wyłuskałem.
A już się łudziłem, że to będzie monetka. Jakaś blacha. Kolejny George. Piąty. Sygnał już wiecie i znacie na pamięć. Na mój projekt w ogrodzie nie byłbym sobą, gdybym nie chciał sprawdzić, co jest głębiej. No, jestem już metr niżej i daję sobie spokój. Są to tylko jakieś płytki od dachu, stare, fragmenty talerzyków. Przejechałem tu już Deusem, nie ma nic niestety koloru, mnóstwo żelastwa. Ale zostawiłem coś dla potomnych, trochę zdechlaczków z czasów George'a i Victorii, czyli właśnie takie monety, jakie mógłbym tutaj znaleźć, gdyby pracownicy je zgubili, bo w tym czasie powstał ten dom. No i piweczko jako znak naszych czasów.